Kalwaria Zebrzydowska i Droga Krzyżowa u ojców Bernardynów. Kardynał Stanisław Dziwisz powiedział dzisiaj w Kalwarii, że Kościół nie usprawiedliwia grzechu, ale w Kościele zawsze jest miejsce na przebaczenie. Lidia Ostulska.
Tysiące pielgrzymów o świcie przybyło do Kalwarii Zebrzydowskiej, aby towarzyszyć Jezusowi w jego ostatniej drodze.
Wszystkie smutki tutaj utopię. No, wszystkie. Wszystkie krzyże życia. A miałem ich dużo.
Krzyży we współczesnym świecie nie brakuje.
Wojny, nie wojny, co są na świecie przecież, to jest tylko nienawiść.
Widzę, że nie ma tej jedności, takiej radości, jak kiedyś było. Było biednie, ale, ale jeden drugiego szanował.
O grzechach, które sprawiają ból Chrystusowi, mówił podczas kazania kardynał Stanisław Dziwisz.
Czyż Jezus nie cierpi w tych, którym nie pozwala się narodzić i ujrzeć światła dziennego, albo których się uśmierca, bo są starzy i nieproduktywni?
Wielki Piątek spędzony na kalwaryjskich dróżkach ma szczególne znaczenie.
Czuję się taką głębię, spełnienie tego, czego się pragnie.
Zawsze to jest inaczej niż w kościele, jak się tutaj przyjedzie.
Ilu pątników, tyle próśb.
No przyszłam się pomodlić za nich, tak samo. Za wszystkich, za rodziny, za męża, za, za, za córkę, za wnuki.
Wiele godzin modlitwy, wiele godzin na nogach, ale zmęczenie nie jest ważne.
Mamy taki wewnętrzny spokój i jakoś tak przyjemniej jest to spędzać te święta. Z samą myślą tą, że tu byliśmy i, i, i że jesteśmy, że uczestniczymy w tej męce Pana Jezusa.
Pobyt na Kalwarię jest jakby tradycją w mojej rodzinie. Potocznie mówiąc, można tutaj naładować akumulatory.
Grzechów nie można usprawiedliwić, mówił dziś kardynał Stanisław Dziwisz, ale ważne, abyśmy pamiętali, że w Kościele jest miejsce na pokutę i przebaczenie.
Pamiątkę męki śmierci Jezusa obchodzi